Dlaczego ten początek jest taki ważny? Bo często ten początek właśnie decyduje o całym dalszym życiu naszego dziecka. O tym, czy jego mózg będzie uszkodzony, o tym, jakie będzie miał wyniki w szkole, o tym, czy będzie mógł osiągnąć to, o czym marzą jego rodzice i o tym, co w przyszłości będzie marzyło dziecko. Czy będzie to tylko dziecko, które będzie spełniało minimum, które będzie sygnalizowało swoje potrzeby. W związku z tym tak naprawdę to, co się dzieje w okresie okołoporodowym, to decyduje o całym naszym przyszłym życiu.
W oddziale naszym realizujemy program poprawy opieki nad noworodkiem. Jest to program obejmujący całe województwo, który zrodził się w następstwie przekonania, że działania po porodzie nie zawsze są na odpowiednim poziomie, że działania wobec noworodków, które się urodziły w złym stanie, w tak zwanej zamartwicy, nie zawsze są optymalne. Lekarze, pielęgniarki, położne czasami nie są odpowiednio przeszkolone czy przeszkoleni w zakresie tak zwanej reanimacji czy resuscytacji, czyli prowadzenia sztucznego oddechu, prowadzenia masażu serca. I celem naszego programu była poprawa wiedzy na ten temat. Wiedzy we wszystkich szpitalach w całym województwie.
Resuscytacja to jest przywracanie podstawowych czynności życiowych dziecka bezpośrednio po urodzeniu. I to dotyczy każdego dziecka, dziecka urodzonego o czasie czy dziecka urodzonego przedwcześnie. Zawsze obowiązywała i zresztą nadal obowiązuje bezpośrednio po urodzeniu ocena według skali pani Virginii Apgar, która oceniała, to jest stara skala i wiele jest dyskusji na ten temat, czy ona jest przydatna dla wcześniaków, czy nie, ale prawda jest taka, że ta skala oceniała podstawowe czynności u dziecka zdrowego czy chorego. Od razu było widać, który się rodzi zdrowy, a który ma problemy.
Objęliśmy opieką 25 szpitali i oddziały noworodkowe i oddziały tak zwane perinatologiczne otrzymały sprzęt do nauki resuscytacji, do nauki intubacji, jak również przekazujemy obecnie sprzęt bardziej zaawansowany, to znaczy respiratory.
Celem tego dzisiejszego spotkania jest przedstawienie tych zdobyczy ostatnich lat, które pozwalają na coraz lepsze, coraz bardziej skuteczniejsze leczenie naszych małych pacjentów. Na naszych oczach właściwie ta granica obniżania się przeżywalności tych dzieci ciągle się obniża. Mówimy w tej chwili już o możliwości przeżywania dzieci z masą ciała 400 gramów, co jeszcze do niedawna było po prostu niemożliwe. Natomiast postęp wiedzy pozwala właśnie na tę ciągłą poprawę.
W ostatnim okresie, szczególnie w neonatologii, jest bardzo dużo zmian. Jest to dziedzina, która się bardzo prężnie i bardzo nowocześnie rozwija. I w chwili obecnej dyskutujemy na temat współczesnych metod resuscytacji noworodka, dyskutujemy nad tym, jak zwiększyła się możliwość i przeżywalność dzieci ze skrajnie małą urodzeniową masą ciała i z bardzo małą urodzeniową masą ciała. To są generalne dzieci, które się rodzą poniżej 1500 gramów, które jeszcze 20 lat temu nie miały szansy przeżycia. W związku z tą poprawą w sensie wyposażenia oddziałów intensywnej terapii, nowoczesnej technologii medycznej, czyli odpowiednie inkubatory do intensywnej terapii, odpowiednie respiratory do wentylacji, respiratory również do tak zwanej nieinwazyjnej wentylacji, odpowiednie monitorowanie podawanego tlenu, to wszystko sprzyja przeżywaniu i prawidłowemu rozwoju tych małych, niedojrzałych dzieci. Biorąc pod uwagę, że w naszym społeczeństwie w dzisiejszych stresujących czasach narasta stopień niepłodności, a rozpoczęła, że tak powiem, działalność medycyna wspomagająca rozród. W związku z tym my mamy coraz więcej wcześniaków z ciąż wielopłodowych, które wymagają specjalistycznego podejścia neonatologa i bardzo dobrze wyposażonych oddziałów intensywnej terapii. To gwarantuje tym dzieciom, że nie tylko przeżyją, ale i jakość ich życia będzie lepsza.
What we have found after 30 years of research is that it might be toxic to a newborn baby to be given oxygen.
To, co odkryliśmy po 30 latach naszych badań, to że podawanie tlenu noworodkom może okazać się szkodliwe.
And up to recently, it was a routine to give babies oxygen if they didn't breathe.
Jak dotąd rutynowym działaniem było podawanie tlenu dziecku, które nie oddycha.
And we have found, and it's been now confirmed by many others, that you increase the risk for death and perhaps also to increase risk for other complications if you give oxygen.
To, co odkryliśmy i co zostało potwierdzone przez wielu innych, to że podanie tlenu, nawet krótkotrwałe, może znacząco zwiększyć ryzyko powikłań, a nawet śmierć dziecka.
And that is even if you give oxygen very brief, only for a few minutes. That's why we try to avoid using oxygen if we don't absolutely need it.
Dlatego warto unikać podawania tlenu, jeśli nie jest to absolutnie konieczne.
And what we do the first minute or the first few minutes may have consequences for the rest of life of this baby, not only for the baby, but for the whole family.
To, co robimy przez te kilka pierwszych minut życia dziecka, ma istotne znaczenie dla dalszego życia jego samego i jego całej rodziny.
And today we know that the most important is to help babies start to breathe.
Dziś wiemy, że najważniejsze jest, żeby pomóc dziecku zacząć oddychać. Ważne jest, żeby nie podawać za dużo tlenu, ale z drugiej strony są dzieci, które potrzebują podania tlenu i nie mogą go dostać za mało.
So it's important not to give too much oxygen, but on the other hand, some babies also need oxygen, so we shouldn't give too little.
Stąd tak ważne jest, żeby jak najszybciej znaleźć złoty środek, moment równowagi.
So it's important to find a balance immediately. I think we all have to change our attitudes, the way we are treating babies when we get new information.
Teraz, kiedy mamy te nowe informacje, sądzę, że musimy zmienić podejście, w jaki sposób zajmujemy się dziećmi.
And sometimes that's a very painful process.
Proces zmiany przyzwyczajeń czy metod leczenia jest zawsze trudny, bolesny, jednak wszyscy musimy przez to przejść.
We all have to go through that when we get new data and we have to change.
Zawsze musimy sobie zadawać pytania, czy metody, które stosujemy, są wystarczająco dobre i poparte wynikami badań naukowych.
We always have to ask questions about the routines we are using. Are they good enough?
Jeżeli nie wiemy, czy tak jest, to powinniśmy zdobyć naukowe potwierdzenie, że one są najlepsze dla naszych małych pacjentów.
Are they based on scientific evidence? If not, we should try to get scientific evidence to see if this is the best way to treat a baby, for instance. I think there's still many interventions we are doing with babies which can be much improved.
Uważam, że wciąż wiele w naszych działaniach możemy poprawić i udoskonalić.
Na tej zasadzie, powtarzając ciągle i na okrągło, my wpajamy nowe zasady, ponieważ zawsze to jest proste w każdej dziedzinie. Niełatwo wyzbyć się starych nawyków. Odruchowo wraca się do tego, co mamy zakodowane. W związku z tym nie wystarczy przeprowadzić warsztaty. Trzeba pilnować i każdy szef oddziału i każdy, kto na takim szkoleniu był i uczestniczy, pilnuje, żeby pozostały zespół pracował tak samo. Bo sukces w neonatologii to jest praca nie jednego szefa czy nie jednego lekarza, tylko to jest zespół całego teamu neonatologicznego, czyli to musi być odpowiednio przeszkolona pielęgniarka, która potrafi prawidłowo przeprowadzić resuscytację razem z lekarzem, który również jest odpowiednio przeszkolony. I potem cały oddział intensywnej terapii tak wyposażony, że pozwala przeżyć temu skrajnie niedojrzałemu dziecku. Teraz już wszyscy wiemy, że mamy zmiany w procedurach resuscytacji w okresie noworodkowym, że mamy nowocześnie wyposażone oddziały, wiemy, gdzie transportować dzieci, z jakim zagrożeniem życia i praktycznie rzecz biorąc musimy bardzo ściśle przestrzegać procedur, które są w chwili obecnej dla niektórych zupełnie nowe, bo to są procedury, które wypracowano w świecie i które zdecydowanie przyniosły poprawę wyników przeżywalności, a także jakości życia tych dzieci. Zdecydowanie jest mniej dzieci z uszkodzeniami neurosensorycznymi, z zaburzeniami, z tak zwaną retinopatią wcześniaków. To nie tylko my, tylko każdy kraj po kolei, który wprowadzał nowoczesne standardy postępowania medycznego, nowoczesne leczenie. Każdy najpierw przechodził przez falę porażek, a potem stopniowo dochodził do sukcesów.
Przy okazji nasz oddział intensywnej terapii wzbogacił się też o kardiomonitory, jeden inkubator i kilka respiratorów. Także pieniądze, które zostały przeznaczone na szkolenia i na sprzęt w ciągu 3 lat trwania programu zostały wydane, myślę, że w sposób optymalny. To są pieniądze z tak zwanego Europejskiego Obszaru Gospodarczego.
Jest to bardzo duży, zaszczytny cel wszystkich ludzi, którzy to zorganizowali. Jest to wspaniała sprawa szkoleniowa dla nas, pielęgniarek neonatologicznych, które są bezpośrednio związane z noworodkiem, który się rodzi i ma problemy oddechowe. Taki cykl szkoleń powinien być zawsze organizowany, bo dla nas jest to ogromna szansa, żebyśmy mogły zobaczyć nowe kanony, nowe sposoby leczenia, nowe sposoby reanimacji, które się zmieniają. A w ciągłym biegu w pracy nie mamy czasu na takie doszkalanie. Także taki system monitorowania sposobu reanimacji, wprowadzania nowych rzeczy jest bardzo dobrą rzeczą.
Ciągle dyskutujemy na temat poziomu opieki, standardów opieki w medycynie neonatologicznej, czyli wśród osób, które zajmują się najmłodszymi pacjentami. Wiemy, że poziom opieki w chwili obecnej w Polsce nie jest zły. Myślę również, że nie powinniśmy spoczywać na laurach, a dążyć do tego, aby ta opieka była stale poprawiana, podwyższana czy weryfikowana. Dlatego takie spotkanie, jakie dzieje się w tej chwili w Łodzi, poświęcone poprawie opieki wprawdzie w województwie łódzkim, ale myślę, że podobne spotkania dzieją się wszędzie w Polsce. Nasza wiedza jest wzbogacana, weryfikowana, dlatego nasz stosunek do zasad postępowania z dzieckiem, monitorowania, leczenia sytuacji trudnych ulega ewolucji i zmianie. Musimy się uczyć, uczymy się i właśnie temu służą tego typu konferencje.
Nasze szkolenie pozwala w praktyce przećwiczyć procedury związane z reanimacją noworodków. Dzięki temu ludzie, którzy uczestniczą w tych szkoleniach, mają później większą łatwość w podejmowaniu prawidłowych decyzji i prawidłowych działań, gdy dochodzi do tych bardzo stresujących sytuacji, gdy musimy ratować najmłodszych. Stąd te szkolenia naprawdę są ważne i dają nam większą pewność siebie przy podejmowaniu właściwych działań i decyzji.
Nasze województwo znajduje się mniej więcej w środku, jeżeli chodzi o umieralność niemowląt w Polsce. Nie jest ani najlepszym, ani najgorszym. Natomiast zawsze cechowało się wysokim poziomem wcześniactwa, a więc duża liczba noworodków niedojrzałych, które wymagają wspomagania oddechu, się tutaj rodzi. Mamy nadzieję, że nasz program, nasze szkolenia, których w sumie było 12 i sprzęt, który został przekazany, przyczyni się to wszystko do poprawy opieki nad noworodkami, które się rodzą w naszym województwie.